Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kroks, a to, o kurde, coś tu laguje, halo, dzień dobry. A to jest drugi odcinek z pierwszego, przepraszam, drugi odcinek z drugiego <laughs> sezonu Subsistence. Fajnie, cieszę się bardzo, że e, kontynuujemy tę rozgrywkę. Mam nadzieję, że będę kontynuował ją dalej. Obierzemy tutaj ze skóry wszystko, co, co możemy obrać ze skóry. Pamiętacie, że było ciężko na początku, a jakże inaczej, bo w Subsistence w ogóle nigdy nie jest prosto. E, takie, takie są, takie, takie są niestety rozwiązania, jak to mówią ludzie ze środka Polski. Takie. Strasznie mnie to drażni zawsze. Takie. Ale z, dialekty trzeba szanować, bo na nich skonstruowany jest ten kraj. Więc dobrze, nie, ja w ogóle nie wiem, dlaczego na ten temat mówię. Okej, mamy troszkę listków, do, oczywiście do stworzenia biopaliwa wystarczy. Mamy robo, roboki, więc sobie te robole zeżrę, bo na razie, znaczy powinienem łowić ryby, ale jakoś mi się na razie nie chce łowić ryb, więc to idzie tu, to idzie tu. Dobrze, tutaj widzę, że jest pewien problem. To znaczy mianowicie, potrzebowałbym rozpałki. Jak my wyglądamy? My w ogóle nie, nie wyglądamy, jeżeli chodzi paliwo, paliwo, rozpałka. Ale z drugiej strony ja się zastanawiam nad inną kwestią, bo mnie bardzo by pocieszało, jeżeli my moglibyśmy sobie już tutaj stworzyć komputer bazy. Dzięki temu będziemy mogli zacząć, po prostu będziemy mogli mieć kominek. To jest taka podstawowa kwestia, że ja bym chciał mieć ten kominek. A więc, żeby to zrobić, muszę sobie wejść tutaj i wytworzyć przede wszystkim jedną ścianę. Bardzo bym prosił ścianę. I co by było do komputera mam potrzebne? Przede wszystkim byłoby potrzebne to, będzie potrzebne to i cztery deski. Oj, z tym, no i tak, no i widzisz, i tak. Cztery deski. I to wtedy byśmy mieli komplet. Dobrze. E, Tej, to, tego nie będziemy marnować na to, nie? Na zasadzie, że tego będziemy mogli się pozbyć. Pytanie, czy w ten sposób będziemy mogli się tego pozbyć. Tak, będziemy mogli się tego w ten sposób pozbyć. Okej, czy my jesteśmy spragnieni? Trochę jesteśmy spragnieni, więc nalejemy sobie brudnej wody już tutaj. Proszę bardzo. Elegancko. E, Okej, brudna woda, ale na razie jej nie podgrzejemy. Jeszcze jedna deska. E, czy ścianę już mam? Mam. Pod siódemką powinna być ściana. E, proszę bardzo, czy ściana się zrobiła dobrze? Dobrze się zrobiła ściana. To i tak jest tylko tymczasowe, e, bo będziemy to zupełnie robić inaczej w przyszłości. Okej. E, czyli wykorzystaliśmy wszystkie zasoby, jakie mieliśmy. A czemu by nie? E, gwoździ mamy dosyć dużo, ale te gwoździe sobie zostawimy. Patyki cyk tutaj. Mm, drewienko zostawimy. Te włókna. Przede wszystkim przeróbmy sobie te włókna. E, niech tutaj się coś dzieje.
E, Okej. Czy komputer bazy już jest? Jest. E, no i słuchajcie, teraz tak naprawdę zaczyna się prawdziwa, prawdziwa przygoda. Ale co? Przepraszam, przepraszam bardzo. Dlaczego tak ciężko jest panu tu wybudować? E, o właśnie. Coś było mu ciężko. Okej. Cyk. Proszę bardzo. Baza dostępna. Bardzo się z tego powodu cieszę. Skoro mamy bazę dostępną, musimy zrobić coś takiego jak kominek. No ale niestety musiałbym przerobić całe drewno, które mam. To przeróbmy całe drewno i idziemy lutować. I teraz przynajmniej mam zaznaczoną bazę. Tu jest cholernik, a my z choler... Wiecie co, ale gówno my nie pójdziemy bazę. Aż nie mogłem... <laughs> Mogłem tego drewna nie likwidować, bo mogłem sobie jedzenie zrobić. No, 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 no. Eee, czyli tak, jabłuszko, jabłuszko, glonik i marchewka. No musimy to zeżreć, bo inaczej nie, wyro- nie wyrobimy, proszę państwa, nie wyrobimy, proszę państwa, więc idziemy sobie mm, może coś pozbierać. Tam widzę wilki. Wilki jakieś, kurde. No mam nadzieję, że, że, że nie będzie z tym większego problemu. Wiecie co, pójdziemy sobie tutaj skróty, bo może tutaj będą wodorosty. Wodorosty są niezwykle istotne w naszym rozwoju mm, gospodarki. Yy, w ciągu kilku dni pojawią się łowcy. Jezu, już myślałem, że nam bazę atakują tak szybko. E, Okej, to będzie nam potrzebne. Jak widzicie, nie było tego tu... Utrzymuj ciepło, rozpal ognisko, zejdź na niższe partie terenu. Dziękuję za podpowiedź. Tutaj jest skrap, widzę. Zabierzmy tego skrapa. Cyk. Mam plan na tę bazę. To będzie śmieszna baza w ogóle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tam jest królik. E, królik o, o tyle jest nam potrzebny, że po pierwsze potrzebujemy mięso. Mm, po drugie potrzebujemy jego skóry. Więc... Oż ty... Znaczy... Wiecie co, chyba się już przyzwyczailiście, że Kroksu tak średnio strzela. Eee, no ale cóż, nie ma na, nie mam na to wpływu, po prostu już taki jestem. Eee, włókno, tak jest, proszę bardzo. Włókienko i skrapik, cyk. Eee, I bierzemy, o, o, tam jest skrzynka, dobrze, to to drewienko sobie z, zrąbiemy tutaj. Eee, tam jest ten królik cholerny, może dwie pieczenie na jednym ogniu zrobimy. Dobra, udało się. E, I teraz tak, podstawowa skrzyneczka. Znakomicie. No, nawet biopaliwo się trafiło. Bierzemy królika, on jest martwy już. E, udało nam się go zabić za pierwszym zamachem, za pierwszym razem. E, I tutaj mamy skrzynkę amunicyjną, co jest dużym pocieszeniem, bo te skrzynki amunicyjne są niezwykle mm, potrzebne i niezwykle ważne. E, Jak dobrze wiecie z poprzedniego sezonu Subsistence, że tam bez skrzynek jest ciężko. No jest, jest ciężko, co mam wam powiedzieć, jest ciężko. Dobra, i dużo, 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 bardzo dużo, wręcz jakieś horrendalne ilości drewna, bo bez tego, bo bez tego nie wyrobimy. E, Okej, idziemy sobie.
No patrzcie, złośliwość rzeczy martwych, nie? No bo mamy skrzynkę zamkniętą, ale no niestety jej nie otworzymy, bo jeszcze nawet nie umiemy zrobić e, czegoś takiego jak wytrych. E, więc musimy sobie taką skrzynkę odpuścić. A szkoda, bo na pewno materiały z tej skrzynki bardzo, bardzo mocno by nam się e, przydały. No, słuchajcie, nie można mieć wszystkiego, nie, nie można mieć wszystkiego. Oczywiście podejdziemy sobie do Happy Tree. E, dlaczego podchodzić warto jest do Happy Tree na początku? Znaczy, wa- zawsze warto jest podchodzić, bo on rzeczywiście ma sześć kawałków drewna, więc to z, z perspektywy cięcia drzew jest bardzo, bardzo potrzebne, ale on na końcu zawsze zostawia robaczka, a te robaczki są potrzebne do dwóch rzeczy. Znaczy na początku, na początku możecie stosować te robaki jako po prostu pożywienie i te proteiny gdzieś tam uzupełniać, ale z drugiej strony jest potrzebne do tego, żeby stworzyć przynętę do łowienia ryb, nie? Więc tak to wygląda. No, przestraszyłem się. Mać, ale się przestraszyłem, przepraszam, tu chwila, chwila, chwila była milczenia. Idziesz do mnie? Idziesz. E, muszę przed tobą spierdzielać. Wytrzymałość jeszcze mam. E, skoro już mamy komputer bazy, więc za, kurde, za chwilę pojawią się łowcy. Za chwilę pojawią się łowcy. A co się stanie, jak się pojawią łowcy? Razem z łowcami pojawią się rzezimieszkowie, no ale no i, no i to nie jest spoko, nie? Że się pojawią rzezimieszkowie, bo rzezimieszkowie będą rozsiani na mapie i mogą być wszędzie, nie? I możemy podczas lutowania trafić na nich praktycznie wszędzie, więc jak średnio. Miałem tego nie mówić. Yy... Okej. I więcej drewna, więcej drewna. Wiem, że to, to, to nie jest zbyt ciekawy fragment tego filmu, czy tego odcinka. E, rąbanie drewna powinno być już zrobione, ale jako ja bardzo dawno nie nagrywałem Subsistence, to, to wiecie, robię to teraz. E, bazę mamy zaznaczoną, bardzo mnie to cieszy. E, oni nam kazali zejść na niższe partie terenu. No ja na razie poruszam się po niezbyt wysokich partiach terenu, czy niezbyt wysoko usadowionych. E, nie wydaje mi się, żeby był to jakiś większy problem. Włókienko, elegancko. Hmm, czy coś tutaj jeszcze... Dam rękę uciąć, żeby był tu gdzieś skrap. Jest tutaj. No widzicie? I, i rękę bym ocalił. Yy, ale w życiu nie warto tak mówić, bo jeszcze naprawdę coś z ręką się stanie i potem będzie problem. Yy, Okej. Tutaj zazwyczaj, tam jest kurka, ale ja tego mięska mam. Ja się boję, wiecie, mam pewną obawę, bo noszę przy sobie mięso. Yy, tutaj nie jest podana długość żywotności tego mięsa. To znaczy, boję się tego, że niestety będziemy musieli upolować coś na świeżo, bo boję się, że to mięso zgnije po prostu. To jest taka, ta, taki, taka wielka obawa, która teraz jest we mnie. Ale ja muszę się wybrać... O, wytrzymałość mi się skończyła. Dlaczego mi się wytrzymałość skończyła? Zjedzmy robaka.
Trochę chociaż tych protein. Wytrzymałość mi się skończyła, bo, bo mam bardzo niskie proteiny. Yy, I to jest problem. Yy, I dlatego mówiłem też o tej zamkniętej skrzynce, że ona na takim etapie chociaż jeden wytrych powinniśmy dostać. A właśnie, czy my nie dostaliśmy wytrychu z komputerem bazy? Chyba dostaliśmy. A ja jestem też głupi, że go nie wziąłem. E, ja teraz nie pamiętam, gdzie jest ta skrzynka, bo z komputerem bazy jest chyba wytrych. E, I zawartość tej skrzynki by była nam niezwykle potrzebna, bo tam też często jest tak, że tam są batoniki, batoniki proteinowe. I te batoniki proteinowe by były, no nie, nie, przyznam szczerze, niezwykle korzystne z perspektywy naszego głodu. E, no ale dobra, nie zmienię już teraz tego, nie ma co się załamywać. Mm, trzeba działać. Okej. Wiecie co, zatoczyliśmy koło, troszeczkę pozbieraliśmy. Wróćmy do bazy, zróbmy pożywienie, bo widzę, że bez pożywienia to ja daleko nie zajdę. Jeżeli coś się będzie działo, zaraz do was wrócę. A jeżeli nic się nie będzie działo, to widzimy się przy bazie. Słuchajcie, no jest fatalnie, jest fatalnie, bo zginąłem po drodze. E, wróciłem po swoje zwłoki, bo mnie wilk zeżarł. Zobaczcie, mam życie, dziesięć życia mam. Jest mi piekielnie zimno. E, a jak myślicie, czy w domu mam ognisko? Nie, bo je zlikwidowałem, więc e, cieszę się bardzo, moi drodzy, że najprawdopodobniej za chwileczkę czeka nas death. Muszę dobiec jak najszybciej do bazy. Może uda mi się rozpalić ognisko e, i jakkolwiek uratować tę sytuację, choć ja twierdzę, że jesteśmy, jestem w dupie, już totalnie jestem w dupie. Proszę, e, właśnie. Mm, a, nie mam, czego nie mam? Ciebie nie mam. E, I nie mam skórek. E, skórki. Proszę, rób mi kominek. Nie mam prądu. Ja pierdzielę, ja nie wiedziałem, że trzeba prąd na kominek. Kurw. <laughs> E, mm. Wrócę do ogienka. <laughs> Czekajcie, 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 czekajcie. Co tu jeszcze trzeba było? E, poproszę jeden patyk. E, I poproszę szybko ogień. Proszę ogień. E, dziękuję, jestem wdzięczny. Okej, czyli tutaj trzeba energii. Kurde pieczone. Dobra, czyli musimy zrobić to. Mm, brakuje nam płytek, więc płytki musimy sobie wziąć. E, I akumulator energii, ale nie możemy akumulatora energii zrobić, no powinniśmy mieć najpierw to. Okej. Rób mi generator energii. Jesus Christ. E, siódemeczka, siedem, siódemeczka, e, proszę bardzo, tak? Rozpałkę mamy? Mamy rozpałkę. E, rozpałka, paliwko, proszę bardzo, paliwko, dużo paliwka, rozpal. Uuu, jak dobrze, o jak dobrze, jak dobrze, jak dobrze. I pieczemy mięsko. Wilka upolowałem jednego, a drugiego nie udało mi się upolować, bo mnie zeżarł skurwensyn. E, dobrze, robimy porządki w ekwipunku. E, skórka tutaj, mm, krzaczki tutaj.
Złomek tutaj. E, to tutaj. E, mamy kolejny bandaż, bardzo mnie to cieszy. Więcej amunicji. Bardzo dobrze. Biopaliwo, prochy, nie prochy, wszystko jest w porządku. E, patyczek. Patyczek był tutaj bodajże. Mm, a tutaj drewienko. No i super. Jakoś to idzie, jakoś to idzie, moi drodzy. Boże, jaki to był fatalny, fatalny wybryk z mojej strony, że ja to tak zrobiłem. E, że ja zginąłem w ogóle. Mm, teraz tak, nie mam pistoletu, więc wytworzenie tego pana byłoby jakieś korzystne dla nas, tylko najpierw muszę kontrolować tutaj, czy wszystko się piecze, nie? E, byłoby spoko. Byłoby spoko, bo jesteśmy już piekielnie... Ja nawet tego nie ściągam, prosto z grilla, walić to. Najemy się w końcu. O tak, właśnie tak. Czy mamy tu jeszcze jakieś mięso? Już nie mamy mięsa, ponieważ y, wszystko żeśmy upiekli. Mm, to potrzebujemy, to potrzebujemy. Ten tłuszcz, no zostawię tutaj, no na razie nie mam gdzie go przetopić nawet, więc... Posiłki o wyższej jakości zapewniają znacznie szybsze wzmocnienie. Cieszę się za te porady, dziękuję ślicznie, całuj rączki, pozdrawiam. E, teraz tak, e, czy ja mam... Patrzcie, kurwa, bukłak z wodą, przepraszam, miałem nie kląć. E, bukłak z wodą straciłem. E, manierkę, mogę stworzyć tą manierkę? Trzy złomu. E, trzy złomu i dwie linki. E, I dwie linki, poproszę maniereczkę. Halo, rób się. E, I to zaraz się upiecze. Znakomicie. Wstaje dzień nowy. Mnie po prostu została noc. E, I dlatego miałem z tym taki gigantyczny problem. I okej. No i niestety nadszedł ten moment, e, że i tak będziemy musieli zaraz coś upolować. Okej, woda tutaj. E, I niech ona się najpierw ugotuje. Teraz tak, zrobimy sobie, skoro mamy tutaj wolne sloty, niech się tworzą linki. Jedno to włókno zostawimy. I musimy iść na poszukiwania. Na poszukiwania czego? No właśnie czego? Musimy sobie zaplanować coś tutaj. Akumulator energii. E, Generator się wytworzył, to bardzo dobrze. Teraz tak, moglibyśmy... Czy mam w ogóle... Właśnie, pytanie, ile mam drewna? Drewna... Uh-huh, gówno mam, nie drewna. Nie mam drewna praktycznie, więc nic tu nie zrobię, bo ja bym chciał... E, fundament kolejny. Ja potrzebuję pięć desek. Ile mam desek? pięć desek akurat. Mam kolejny fundament, mógłbym wytworzyć. W tamtym kierunku na przykład. W tamtym kierunku, albo w tamtym kierunku. To by było korzystne, jakbyśmy zrobili to w tamtym kierunku. O, i taki mam plan. E, Okej, okay. E, czyli kolejny fundament. E, fundament ile kosztuje? dwanaście gwoździ. Gwoździe mam. E, pięć desek. Mm, pięć desek, pięć desek. I okej, jesteśmy w stanie to zrobić. To sobie odpuść. Zaraz to dokończymy. Woda jest, więc możemy się napić. Gotujemy kolejny bukłaczek. Znakomicie. E, podchodzimy tu. Wodę wsadzamy. Mamy popiół, który wsadzamy tu, to, tu e, i generator. Generator postawimy dopiero na nowej połaci, że tak powiem, terenu. Siódemeczka. Ty przyłączysz się do tego, czy nie bardzo?
Wiecie, ja muszę zabudować bazę, bo zaraz z komunikatu, który tutaj był dostępny, wiecie, co się stanie, ni? Zaraz przyjdą łowcy. Yy, a ja się boję trochę łowców, bo oni są nieprzewidywalni. Ty, co jest grane? Dlaczego ja z ciebie nie mogę dołączyć? Czasem mm, system budowania w Subsistence mnie drażni. Jest taki nielogiczny. Eee, Okej. Pod siódemeczką mamy generator. Generator sobie ogarniemy tutaj. Znakomicie. I tą energię, pytanie, ile do akumulatora energii powinniśmy mieć energii? pięćset, więc bez akumulatora energii, bez generatora energii się nie obędzie. Ale co jest problemem? Problemem jest to, że ja mam bardzo mało biopaliwa, więc mógłbym przerobić to na biopaliwo. Eee, gówno tam przerobię. Tylko dwie sztuki nam z tego wyjdą. Okej, no to co? Tyle, ile możemy, tyle robimy. To zróbmy w ten sposób. Eee, I niech to się przerabia. Proszę bardzo. Cyk. To i tak zgaśnie, więc z nadzieją przyjdę tutaj. Tutaj. Po... A, słuchajcie. No dobra, akumulator energii będzie kolejnym, ale na początek będzie to, więc musimy iść zabrać dużo drewna. Bo to i tak zgaśnie. Więc ja nie mam do tego żadnych wątpliwości, że to zgaśnie. I muszę się z tym pogodzić, bo nie utrzymam po prostu ognia, bo nie mam drewna. A poza tym i tak by zgasło, bo mam cały dzień zamiar lutować, więc... Mm, zgaśnie czy tak, czy tak. Okej, więc jak najwięcej drewna musi się tutaj pojawić. Więc przepraszam was bardzo, ale będziemy sobie teraz trochę ręba, ręba drownać. <laughs> Cokolwiek teraz powiedziałem, to was bardzo serdecznie przepraszam. Nie tak to miało zabrzmieć. E, ale tak zabrzmiało, Kroksiu. Właśnie. E, może jakieś skrzynki po drodze? Mm, gwoździe i kolejne, kolejne elementy. Subsistence jest niekończąca się po prostu opowieść. Never ending story, my friend. Never ending story. E, Okej. Tam jest skrzynka, widzę ją z daleka. Widzę ją z daleka, więc tam sobie pobiegniemy, ale na początek drewienko. Może coś tu jeszcze nam... Co tutaj, halo? Słyszałem jakiś odgłos. Co to jest? Królik? Kurw. Daj mi to, bo i tak będę musiał, muszę coś upolować, bo nie mam nic na nas do żarcia, nie? To jest właśnie ten moment, w którym nie masz lodówki i uświadamiasz sobie, że jak bardzo musisz walczyć o przetrwanie, nie? <laughs> Okej. Okay. Tutaj powinno być biopaliwo, mam taką nadzieję, ale dwie, dwie deski to jest w ogóle fantastycznie, bardzo dobrze, a jabłuszko sobie zjem, bo jest mi niezwykle potrzebne do... Niezwykle, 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 w ogóle niezwykle, jak, jak wiecie, jest niezwykle. E, tu wszystko jest mi potrzebne do przetrwania, więc jabłuszko jak najbardziej fajnie, że się trafiło. No i mamy Happy Tree z robaczkiem, tam mamy skrzynkę amunicyjną.
Eee, tu coś jeszcze jest? Nie. Chyba nie. Mam nadzieję, że tym razem nic nas nie zeżre po drodze. A więc już jedną śmierć mam? Chyba jedną śmierć. O, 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 o. E, skrzynka amunicyjna. Bardzo fajnie, tylko tam jest yy, patałach, wąchacz dupy tam jest. Ja ich nie lubię, bo one są agresywne. Mm, postaramy się ich wszystkich tutaj ominąć, żeby nikt nas nie zaczepił. Dobra, gwoździe się jakieś trafiły w skrzynce amunicyjnej. No cóż, niech będzie, niech będzie. Okej, idziemy dalej. Tutaj jest drzewko, które chciałbym opierdzielić. Obserwując cały czas wąchacza, czy nas tutaj nie dopadnie. E, przepraszam, musiałem się podrapać po, po brodzie i jeszcze do tego pie pieprznąłem mikrofon. E, ruda, ruda miedzi, ale niestety nie możemy jej na razie wydobyć, bo nie mamy kilofa. E, takie są okoliczności, ale dobrze, że znajdujemy skrzynki. To jest, słuchajcie, plus plusów. Tam są dwa niedźwiedzie, nie będę ryzykował skrzynki, nie będę ryzykował życia e, dla jednej skrzynki. E, Spierdaty, do taty, bo tata bogaty. Idź stąd, idź stąd, nie lubię cię. Nikt cię nie lubi w ogóle, dlaczego tu przychodzisz? Idziesz dalej? Nie, odpuściłeś, bo już daleko spierdzieliłem. Okej, na szczęście ta wytrzymałość nasza jest jakkolwiek utrzymywana w prawym dolnym rogu. I życie jest na najwyższym poziomie, no bo udało nam się coś zeżreć w końcu pożywnego. Jakieś mięso. Okej. Dużo drewna. Dużo, dużo, dużo. I od razu przerabiamy to drewno na deski. Eee, a kolejne połacie drewna będę potrzebował do tego, żeby załadować w kominku. I H, I H, I H, I H. Nie trafię jej, nie? Za blisko. Ja nie wiem, co mam z tym strzelaniem. Kiedyś perfekcyjnie strzelałem, a teraz po prostu jest jakaś istna degrengolada po prostu. Nie miałem też ty nie mówić tego słowa, bo was niektórych to... O, dzień dobry, witam cię bardzo serdecznie, jak miło na ciebie, że na ciebie trafiłem. Skrapy, płytki, yy, tak powinno być. Yy... Kurwa, i ktoś mówi, że ja nie umiem strzelać? Halo. <laughs> Pod takim kątem. No to się nie miało prawa udać. To się nie miało prawa udać, moi drodzy. Tu jest niedźwiedź, tu jest skrap, kurde, ile rzeczy. Yy, tam widzę chyba skrzynkę, tak, tak, tak. Tam jest skrzyneczka. Ale najpierw tą, tą brzuskę, czy sosenkę, chyba brzuskę. Yy, brzuskę sobie weźmiemy, bo czemu by nie? Zapraszam bardzo serdecznie do ekwipunku. Jesteś mi niezwykle potrzebna. Znakomicie. Mm. I skrzyneczka. Bardzo fajnie.
Batonik proteinowy. O, jak dobrze cię mieć. On będzie na, na w razie czego. Taka rezerwa, nie? E, musimy mieć jakąś rezerwę pokarmową, e, bo jeżeli nie będziemy mieli rezerwy pokarmowej, to w końcu po prostu padniemy i będzie dupa blada. Słuchajcie, celem tego odcinka jest przede wszystkim zrobienie kominka. No, to jest niezwykle ważne, żeby ten komi- kominek powstał. Tam jest niedźwiedź. O nie. Nie lubię ryzykować, wiecie? Ryzyko nie jest dla mnie niczym dobrym. A jak z tego co pamiętam, to tutaj też jest niedźwiedź. Czy nie? Nie, chyba nie jest niedźwiedź żaden. Co tam pływa w wodzie? Królik, pokaż nogi. Dam ci sera na pierogi. To chyba nie o króliku była ta rymowanka, nie? Kiedyś mi tam w szkole powtarzali taką rymowankę. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Bardzo piękny strzał za pięć, za, za trzy punkty po prostu trafiony. Trafiony, zatopiony. Jeszcze squeaczy, bo, bo, bo nie... O, przepraszam. Ja wiem, ja wiem. Tam jest łoś. Łosia nie będziemy atakować, bo gówno nie mamy żadnej broni nawet na łosia, więc tak średnio, tak średnio. <clears throat> Eee... <laughs> Ale dobre, dobre miejsce. Dobra, tutaj jest drzewko. Tu jest skrzyneczka, jeszcze zioła lecznicze, więc spoko. Dobra, to mamy. Skrzyneczka. Zapraszam bardzo serdecznie. Jagódka, cyk, od razu jemy. Bo na razie nie kolekcjonujemy jedzenia. Drewno, poproszę. Więcej drewna. Dobra. Idziemy przed siebie. O, jeszcze tutaj zioła lecznicze nam się trafiły. Baza jest daleko. Znaczy daleko. Widzę ją stąd. Więc nie ma problemu, żeby do niej dotrzeć w bardzo krótkim czasie. Ale tutaj widzę, obrodziło troszeczkę w skrzynki. Co jest bardzo dobrym znakiem. Bardzo dobrym znakiem jest to, że obrodziło skrzynki. Przydadzą nam się w każdej ilości. Okej, znakomicie. E, tutaj zioła lecznicze? Nie, zdawało mi się, zdawało mi się. Z widy. Mm. Może być dłuższy odcinek po prostu. Ja wam tak was ostrzegam, przepraszam bardzo. Przepraszam. To jest chyba Happy Tree? Tak, to jest Happy Tree. Zawsze jak jesteście przy Happy Tree, warto za pomocą przycisków klawiatury się porozglądać trochę. Polatać wokół tego drzewa. Dobra, dostaliśmy robaka. Trzeba będzie zacząć łowić ryby. A tam jest skrzynka. O, jak dobrze! Dobrze! Bardzo dobrze. Słyszę wilka. Pytanie, gdzie jest ten wilk? Czy on gdzieś nas goni? Nie. Tu są dwie skrzynki. Dobrze. Zapałki. O, jak dobrze, że ja trafiłem zapałki. Słuchajcie, zapałki to jest niezwykle potrzebna rzecz, bo stworzenie rozpałki to jest... Zapałki! Jeez, jak dobrze. Nie, królik. A nie rób tego. Gdzie ty chcesz uciekać?
Tego to na pewno nie trafiłem, kurczaka pieprzonego. Ale tu powinna być jeszcze moja strzała. Dziękuję bardzo serdecznie. Dobra, wracamy do bazy, bo trzeba zrobić to, co na ten odcinek planowałem, czyli stworzyć piecyk. Yy... Dobra, jeszcze ta kura, przepraszam was bardzo mocno. E, ty jeszcze żyjesz? Eee, to już niedługo. Tu są jeszcze włókna. Tych włókien jakieś też ogromnej ilości, ogromnej ilości potrzebujemy do tych sznurków, więc sobie to wszystko tutaj będziemy przetwarzać. Tam jest niedźwiedź, więc płynięcie tutaj... O Jezus, a skrzynka, a skrzynka. <laughs> Nie możemy odpuścić skrzynki, ale ty niedźwiadek nie idź, tu będziemy musieli iść naokoło. Eee, poproszę. I kolejny batonik proteinowy, ale fantastycznie, kurde, dobrze się to wszystko układa. Dobrze się to wszystko układa. Dobra, idziemy na górę. Cyk, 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 cyk. Słyszałem kurę. Tam był kurak, a tu są... Co to było? Jakieś refleksy się dziwne pojawiły na drzewach. Światło się dziwnie odbija. Hmm. To były jakieś w ogóle w tej grze po drodze, jak ja nie grałem w nią, były jakieś duże update'y. Pytanie, co one zrobiły. Muszę to sprawdzić i wam powiedzieć. A jeżeli wy wiecie, a ja nie wiem, no to wypadałoby napisać w komentarzu. Zostaw też łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny i zobowiązany, jeżeli tak zrobisz, bo to pomaga w rozwoju tego kanału. Okej, kolejna skrzynka. Tam widzę jeszcze jedna skrzynka, więc bardzo dobrze. Więcej. I nasza baza. Tymczasowa. To znaczy, trudno nazwać to nawet bazą. To znaczy, to jest skrawek drewna po prostu, taki powiedzmy. Okej. Cyk. Kolejny bandaż. To są też świetne informacje. Czy to słońce już zachodzi, czy zacznie zaraz padać deszcz? Bo takie to też podstawowe pytania się pojawiają o egzystencję na tym świecie. Łogień powinien już zgasnąć, więc nie... Słuchajcie, no nie, nie możecie mi e, zabronić iść po skrzynkę. To przecież to jest coś, co jest niezwykle istotne. E, pod warunkiem, e, że nic tutaj nie zapierdziela jakiś krwiożerczy wilk na przykład. Ale odzyskaliśmy jakąś strzałę. Więc luzik, bluzik. E, tu się jeszcze rozejrzę. Czasem na brzegu te skrzynki są niezwykle dobrze istotne. Niezwykle. E, za każde niezwykle powinienem płacić karę finansową, bo zamówię tego słowa zdecydowanie za dużo, więc proszę, nie gniewajcie się na mnie, ale niezwykle jest bardzo ładnym słowem. E, można opisać nim wiele fantastycznych kwestii. E, Okej, zakładam, że generator przestał chodzić, bo wygenerował bardzo dużo energii, a to oznacza, że będziemy mogli zrobić sobie co? E, piecyczku, mój drogi. E, kominek. E, weźmiemy też przy okazji ten wytrych. Kurde, miałem wytrych a i go z niego nie skorzystałem. Dobrze, piecyku kochany, jak fajnie cię mieć. E, zabijmy wszystko to, co tutaj jest w ekwipunku i oprawmy. E, tak jest, właśnie tak. E, dziękuję za piecyk. Mm, stawimy sobie go pod siódemeckę.
On tak będzie średnio wyglądał tutaj. Yy, w sumie? Czekajcie. Już to możemy na pewno zniszczyć. Już, już na sto procent. Dobra. Yy, pod siódemeczkę. I stoi. Elegancko. Teraz tak. Yy, rozpałka. Paliwko. Bardzo fajnie. Full. Eee, paliwo mamy. To, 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 to. I super, moi drodzy. Dobra, osiągnęliśmy. O, w ogóle dostaliśmy fajne nasionko. E, już kolejne zresztą. E, ja się tutaj będę rządził. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek z Subsistence, który już pojawi się niedługo na moim kanale. Trzymajcie się, cześć.